Panie mecenasie, przechadzając się po mieście widzimy wiele pięknych, wyremontowanych kamienic, no ale wśród nich również zdarzają się takie, których stan woła o pomstę do nieba. Często widzimy, że gdzieś są spadające gzymsy, odpadający tynk. No wiadomo, że to zagraża często zdrowiu i życiu. Panie mecenasie, gdzie możemy zgłosić taki fakt?
Oczywiście, że w takiej sytuacji możemy coś zrobić. Przede wszystkim powinniśmy udać się do administratora budynku czy do właściciela i zgłosić mu ten fakt, ponieważ na pewno będzie tym zainteresowany i powinien coś z tym oczywiście zrobić, podjąć jakieś działania. To tak z praktyki. Natomiast z formalnego punktu widzenia najlepiej będzie, jeżeli udamy się do powiatowego inspektora nadzoru budowlanego i poinformujemy go o tym fakcie. Oczywiście możemy zrobić to listownie, możemy zrobić to mailem i tak dalej. Natomiast to jest właściwy organ do tego, żeby rozpoczął procedurę zmuszenia właściciela budynku, zarządcy budynku do tego, żeby zadbał, żeby żaden gzyms czy cegła nie spadła nam na głowę.
Proszę powiedzieć, kto w związku z tym ponosi odpowiedzialność za stan techniczny takiego zrujnowanego budynku?
Co do zasady, za stan techniczny budynku, w tym momencie mówimy o elewacji, odpowiada właściciel lub też zarządcy budynków. To na nich spoczywa odpowiedzialność. Jeżeli oni nie będą wykonywać swoich obowiązków, czyli nie będą dbali o to, żeby elewacja w tym wypadku była we właściwym stanie, wówczas Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego może nałożyć na taki podmiot grzywnę. W takich już naprawdę drastycznych przypadkach, przykładowo jakaś ruchliwa ulica, dużo ludzi chodzi, rzeczywiście lecą cegły na głowy, wówczas takim osobom, które nie wypełnią tych obowiązków, może grozić nawet kara pozbawienia wolności.
Panie mecenasie, no dobrze, no ale jeżeli już doszło, załóżmy, do jakiegoś zdarzenia, coś spadło, co niejednokrotnie słyszymy, nastąpił uszczerbek na zdrowiu i kto wtedy odpowiada za takie zdarzenie? Kto ponosi odpowiedzialność?
W takim wypadku odpowiedzialność będzie ponosił właściciel budynku. Jest to odpowiedzialność, oczywiście z jednej strony tutaj wchodzą przepisy karne, tym się zajmą odpowiednie organy, natomiast z drugiej strony wchodzą w grę przepisy kodeksu cywilnego. Jest to przede wszystkim artykuł 434 kodeksu cywilnego, na podstawie którego możemy dochodzić odpowiedniego odszkodowania od właściciela za właśnie uszczerbek na zdrowiu. Warto tutaj dodać, że jeśli ktoś jest najemcą mieszkania, to w tym wypadku on nie odpowiada za na przykład właśnie urwanie się cegły pod balkonem, w którym wynajmuje, który jest przypisany do wynajmowanego mieszkania. Tą odpowiedzialność będzie miał właściciel, bo on jest odpowiedzialny za ten stan.
Mam nadzieję, że ułatwi to nam dochodzenie ewentualnych roszczeń. Będziemy wiedzieli już do kogo. Bardzo dziękuję za poradę.
Ja również dziękuję i życzę sobie i pani, żeby nam nic nie spadło na głowę na ulicy.